Hej, cześć, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Zostawcie lajka, dobijcie, give me like, aha, dwadzieścia łapek. E, kontynuujemy nasze zmagania, bo udało mi się nazbierać już, znaczy ulepszyć nasze kwatery, ale tu coś mi wskazuje na market. A, living room, możemy zwiększyć populację. W ogóle jeszcze tak w oderwaniu, w opisie macie link do sponsora. Teraz sponsor, możecie być sponsorami kanału za pięć złotych. E, dzięki temu możecie ze mną grać w różne gry. Dodaję do znajomych w różnych grach, czy, czy na Originie, na Steamie i macie rangę specjalną na Discordzie. Także zapraszam serdecznie. Ok. Living Rooma sobie tu ulepszymy. O, i dostaliśmy dużo pieniędzy za to. O, proszę bardzo. Dostaniemy nowe osoby i jak jest... Aha, będziemy, patrzcie, mogli e, widzę, tu dzieci, nie? Mieć, tak mi się wydaje. Ok, Commander, now we can build new rooms. Ok, mogę nowe budynki tutaj bić. Bić, robić oczywiście. Wow, ale dużo jedzenia tu dostaliśmy. Tutaj ci wchodzą do tego pomieszczenia. Poleciliście mi, żeby ulepszyć sobie tutaj pewne rzeczy, więc jak najbardziej to, to zrobimy. Mianowicie chodzi mi o ten pokój tutaj, baraki, na poziom, em, czy na stać? Tak, na poziom trzeci, żeby było więcej osób tutaj w drużynie. Ok. I jeszcze tutaj sobie wejdę, bo dostaniemy nagrodę. I mamy ostatnią epizod pierwszy, przejdziemy, jeżeli pokonamy tego drwala. Mam nadzieję, że nam się to uda, ale to za chwilkę. Market jeszcze, co w markecie? Możemy, patrzcie, szpital tutaj jeszcze wybudować, z tego co widzę. No i a, add Watcher's Crate, to możemy jakąś kratkę, ale to zrobię sobie poza nagraniem. pięć tysięcy, no nie mam niestety tyle rzeczy, żeby, żeby to zrobić. E, czy mogę coś ulepszyć? Jakbym mógł upgrade'ować, czyli więcej, aha, produkcji zwiększymy, ale to myślę, że najbardziej potrzebne są nam tutaj fundusze, więc możliwe, że będę, a to też kosztuje dużo. No nic, jakiegoś żołnierza by się tu przydało wprowadzić. Ona ma power trzysta, więc dość duży. Ten też, więc dem per second to jest czternaście, average damage done per second, damage per second, więc e, tylko czy ona by mogła iść w pierwszej linii? To to jest pytanie. Chociaż wolałbym mieć dwóch strzelających, tak mi się wydaje. Więc może, może tak zrobimy. Aha, i musimy ją dać do szkolenia. Z tego co widzę.
Więc tak zrobimy. Ten też jest dość dobry w walce. Więc aha, i musimy ich przeszkolić. E, Okej. Tutaj zaraz będzie, będziemy mieli potomka z tego co widzę. Czekajcie. Tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, na razie ją stąd wezmę. Niech ona tutaj, niech ona tutaj walczy. Czy ja mam już na tyle? Nie, bo tu treasury, nie? Aha, daily. Za pięć godzin dopiero skrzynia będzie dostępna. Yy, Okej, to co? Lecimy walczyć w takim razie. Dobra. Okej, mamy dwunasty i lecimy. Zobaczymy, jak pójdzie. Powinniśmy sobie poradzić bez problemu. No właśnie. Dobra, poszło w miarę nawet. Okej, czyli zostało... Czekajcie, bo coś tu jeszcze mam. Okej. Nikt nie przyszedł. Dobra, ale mamy skrzynkę. Zobaczymy, co w niej jest. Jakieś nożyczki. Per hour production. Okej, to, to jest spoko, bo te nożyczki możemy udostępnić na przykład temu. Produkcja teraz jest sześćdziesiąt dwa. Przecież ten ma dobre te obrażenia i w jadalni by się też sprawdził. Tak naprawdę. Ona jest też dobra w tym. To jest ciekawe, no bo przecież ten w jadalni jest ok. Nie, no jest spoko, ale czekaj gościu. Weźmiemy tak. I tutaj damy, proszę bardzo, o, o wiele lepiej teraz to będzie wyglądało. E, I teraz ulepszymy sobie. Czy ja mogę to ulepszyć? dwieście tysięcy potrzeba. Ale ja bym to ulepszył, słuchajcie. Produkcję. I dostaliśmy czwarty poziom w markecie. Super. Dobra, spróbujmy. Mamy dużo żywności. Spróbujmy sobie teraz udać się na tą mapę. A, zanim jeszcze, zanim jeszcze, to ja tą panią damy ją na szkolenie. Niech ona się tutaj troszkę ulepszy. Będzie lepsza, mocniejsza i dzięki temu uda nam się, mam nadzieję, tutaj coś pozyskać.
Dobra, niech ona się tu szkoli. Dobra, jest przeszkolona, niech tu wraca. I teraz tak. Mogę jej dać ten, tu jest defense, obro-, no obrażenia. Lecimy w obrażenia. Zobaczymy. Dobra, teraz spróbujmy to pokonać tych przeciwników. Powinno być dużo lepiej. Zobaczymy. No właśnie, nasze z karabinków dużo, dużo zadają obrażeń, więc jest spoko. Zaraz powinniśmy tego... Ok, jest Lumberjack. Show yourself but and turn it, I'll come do it for you. Ok, czyli będziemy lecieć do tego gościa. Zobaczmy, skrzynka, trochę dolarów i zegarek. Wow! Dobry przedmiot. Bardzo dobry. Weźmiemy sobie tak, patrzcie, dwieście czterdzieści teraz produkcja, a temu damy ten zegarek, e, nożyczki. E, I tutaj the human have killed all... Okej, ludzie zabili wszystkich tych nameless, czyli bez imienia, czy jakoś tak. Which is of course, co jest bardzo złe. Wybacz mi, panie. Ale mamy też dobre newsy. Czyli on olej... Dobra. Czyli zaraz tutaj lecimy na niego. Sprawdzimy, czy mi się uda. Powinniśmy pokonać go. Bo, o, tu już jest walka z nim, to ja sobie... Oj, ogłuszył nas. Co za cwaniak, ale nie przeżyje tego. Zobaczcie, ile obrażeń mu zadajemy. Dobra, udało się. Tysiąc dolarów nagroda, jakaś lepsza skrzynka. Uuu. Oj, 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 jakie dobre tutaj rzeczy mamy. E, Lumberjack, czyli ten drwal, nie mógł sobie poradzić z nimi. Są za silni. Ojcze, ile mamy jeszcze ciał w ground, podziemiach? Patrzcie, ojciec, to jest ten cały. Zostało tylko połowa. Okej, wcześniej będę potrzebował jakąś wszystkich dostępnych żołnierzy. Ludzie z tego schronienia. Headed for the cemetery. Cmentarz, coś tam, are headed. Musimy ich zanihilować, czyli zniszczyć. No dobra, get some boss equipment. Patrzcie, możemy dostać tutaj za okazja. Wow! Okazja.
sześćset kosa i ten, a epicki armor. Ej, to jest mega okazja. Ja to kupię, słuchajcie. Tylko nie możecie widzieć teraz tego. Dobra, czekajcie, ja to szybciutko kupuję. Bo mnie jeszcze stać. To jest parę złotych. cztery złote dokładnie. Także jak najbardziej sobie to wezmę. Uwaga, udało się. Payment success. I mamy to. Mamy te przedmioty. Dobra, to sobie wyłączę. Operation complete. Ok, mailbox, claim reward. I mamy te przedmioty i to chyba będziemy musieli temu dać. When attacking has siedemnaście procent szans na przywrócenie dziewięć procent życia, dwadzieścia siedem szans na krytyki. Wow. I tutaj obrażenia dodatkowe, defensywa. Kiedy otrzymujesz obrażenia, masz dwadzieścia sześć procent szans, by zwiększyć swoje życie. O matko. No to to jest ekwipunek, a tu mamy ten, broń. Tylko że to zrobimy sobie tą panią, nie Mila, tylko... Czekajcie, dwie Mile są? I która ma tą na... Te, ta chyba. Okej. Patrzcie, jaki broń. When attacking has dwadzieścia dwa procent szansę na zadanie sto piętnaście obrażeń w trzy sekundy. Okej, to jest mega. I tu jest ta bluza. Obrażenia są słabsze, ale defensywa lepsza, ale nie potrzebujemy defensywy. Yy, co jest, gościu? Czemu jesteś zły? Czemu oni są źli, słuchajcie? To jest ten. To weź sobie ten, tę broń. Tylko że ten ma obrażenia, to ja zostanę przy tym. Ale się udało i teraz mogę otworzyć tą skrzynkę. Zobaczymy, co to jest. Mój pies się tu do... Chemical damage, dodge. Wow, ale rzeczy tutaj dostaliśmy. Boże, mój pies tutaj szaleje. Once in white deals damage to the enemy. Production, patrzcie, też zwiększona. Okej. Tutaj wiele rzeczy, jeszcze New Dweller. Dweller Potential, Fighter Class. Okej, nowego gościa dostaliśmy. To jest Fighter. Nie wiem, czy czasem nie za nią to weźmiemy. Idzie. osiemset, no.
Bo tego raczej nie wyupgrade'uję, dwieście tysięcy. Dobra, zróbmy to tak. Spróbujmy tak z tym gościem. Jakoś go wyposażyć. Karabin możemy, czekajcie. Czekajcie, bo on jest osiemset. Ale mój pies tutaj wariuje. To zrobimy w następnym odcinku. Do zobaczenia.